Yes, talk to me. That's it.
W moją stronę?
I like it.
Podoba mi się.
It's been a week that I've spent with Caesar, but we both feel ready to make the most of this experience, really feel committed to one another.
Minął tydzień, ale Siza i ja już jesteśmy gotowi, by wykorzystać to doświadczenie jak najlepiej. Zaangażowaliśmy się.
Caesar knows how to make me feel like I don't have to be something that I'm not in terms of like tiptoeing around her emotions or her moods.
Siza sprawia, że nie muszę udawać ani stąpać wokół niej na paluszkach. Uszczęśliwia mnie.
Caesar makes me very happy.
What if I'm gonna come out as a like a bad person?
A co, jeśli zostanę uznana za złą osobę?
What makes you feel like you come out as a bad person?
Skąd ten pomysł?
It's like maybe I'm doing too much with you.
Może robię z tobą zbyt wiele.
It's like I'm <laughs> showing off maybe or something.
Albo wyjdzie na to, że się popisuję.
And I don't want
Nie chcę tego.
Are you just doing what feels right? Do you understand?
Rób to, co uważasz za słuszne, rozumiesz?
Hmm? Hmm?
to. <laughs>
It's just one of those, those situations where I'd rather just live in the moment and not look into the past.
To jedna z tych sytuacji, w których wolę żyć chwilą niż przeszłością.
It'll be.
Będzie dobrze.